Wkurzyliście się kiedyś tak, że stworzyliście własne państwo? Przykładów takich działań nie trzeba daleko szukać. Parę lat temu szereg nagłówków w polskiej prasie ogłaszało powstanie nowej mikronacji pod Radomiem – państwa Kabuto. I w ogóle temat takich mini państewek jest dla mnie, jakby nie patrzeć absolwenta stosunków międzynarodowych, niewiarygodnie interesujący. Z żywym zainteresowaniem obserwuję takie projekty jak Sealandia, czyli mini-nacja, która proklamowała swoją niepodległość już parędziesiąt lat temu na opuszczonej przez Brytyjczyków morskiej platformie obronnej. Albo Liberland, czyli państwo powstałe na skrawku ziemi pomiędzy Chorwacją i Serbią. A udało im się to, ponieważ żadne z tych państw nie rościło sobie praw do tej ziemi, więc po prostu przejęli działkę o powierzchni około siedmiuset hektarów. I choć na razie nikt nie traktuje ich poważnie, to też nikt im szczególnie nie przeszkadza. I dla porównania, taki Watykan ma zaledwie czterdzieści cztery hektary, więc to nie jest aż tak mała działka. I choć mógłbym na ten temat naprawdę rozmawiać godzinami, bo to jest serio bardzo interesujące, to chcę się skupić na innym, bardziej technologicznym wątku. A wszystko zaczęło się od tego teraz TikTok.
Did you know that there's about to be a floating A I platform in the ocean with over ten thousand NVIDIA G P Us? The goal is a massive floating computer that can sit in international waters, move anywhere in the world, and will be used to deploy the next generation of large-scale A I models, free from government regulation.
Otóż po tym, jak w U S A przeszło prawo nieco temperujące zapędy fanatyków sztucznej inteligencji, organizacja zwana Dell Complex tupnęła nogą i stwierdziła, że...
Co to, to nie, tak się bawić nie będziemy i jeżeli U S A nie cofnie swoich słów, to oni wypie...
A co powiedziało U S A?
No, żeby wy...
<coughs> Żarty na bok, ale niedaleko. Dell Complex ogłosiło, że w związku ze zmianami regulacyjnymi w U S A zamierzają wsadzić na statek potężny superkomputer mający do dyspozycji moc tysięcy najmocniejszych kart Nvidia. Dlaczego na statek? A właściwie na bardziej taką platformę pływającą? No właśnie dlatego, że zamierzają wypłynąć na międzynarodowe wody i uwolnieni od jarzma legislatywy ciemiężących ich Stanów Zjednoczonych zamierzają trenować swoją sztuczną inteligencję tak, jak im się to tylko podoba. I żeby było weselej, Dell Complex twierdzi, że zamierzają ogłosić w związku z tym powstanie swojej własnej nacji z własnymi, bardzo luźnymi prawami. A żeby było poważniej, mają posiadać też służby porządkowo odstraszające w postaci uzbrojonych kontraktorów. Na wypadek, gdyby cyfrowym piratom albo regulatorom rynku A I przyszły do głowy jakieś głupie pomysły. Nie powiem, koncept jest bardzo interesujący, przede wszystkim z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że jak już wspomniałem, strasznie, strasznie kręcą mnie takie mini państewka, a po drugie dlatego, że jeżeli dobrze pamiętam ze studiów, to co prawda statki nie są traktowane jako terytorium danego kraju per se, ale zdarzenia, które tam się odbywają, w tym, jak zakładam, tworzenie hiperpotężnej, nieobjętej restrykcjami sztucznej inteligencji, podpada pod jurysdykcję prawną kraju, pod banderą którego pływa jednostka. A nie mam pewności, co się dzieje, jeżeli taki statek pływa bez bandery, albo lepiej, z własną banderą. Autentycznie, jestem mega ciekawy. Jeżeli ktoś wie, błagam, niech mi powie w komentarzu. Te dwie rzeczy sprawiły, że zacząłem szukać więcej informacji na ten temat i niestety im dalej w las, tym bardziej się rozczarowywałem. Wszystko wskazuje bowiem na to, że cały projekt i szum wokół niego to jedna wielka mistyfikacja, która być może ma na celu ośmieszenie kilku większych wydawców, którzy bez sprawdzania informacji przedrukowują kolejne nagłówki. Na razie nie ma argumentów przemawiających w stu procentach za tym, czy to prawdziwa akcja, czy tylko fake, ale większość makiet przedstawiających platformę to nie, jak go nazwano, Blue Sea Frontier Computer Cluster, tylko zdjęcia lub rozwinięcie szkiców Estrella del Mar trzy pływającej elektrowni od Samsunga. A niemal wszystkie fotki i grafiki dostępne na stronie zostały wygenerowane z pomocą A I, co też nie jest szczególnie wiarygodne z perspektywy projektu moim zdaniem. Jeżeli jednak, tak jak ja, jesteście ciekawi, dokąd to zmierza, to możecie obserwować ich na Twitterze. Tylko żeby was y, ręka nie świerzbiła dawać im jakiekolwiek pieniądze, bo coś czuję, że tak to się skończy. Z drugiej strony, jeżeli martwicie się, co może się stać, jeżeli cyberboje wypłyną poza zasięg jakiejkolwiek państwowej jurysdykcji, to mogę was zmartwić. Okazuje się bowiem, że pod latarnią najciemniej i nie trzeba bezpaństwowej morskiej platformy, żeby kręcić podejrzane interesy z pomocą kart graficznych. Niektórym wystarczy na przykład siedziba Naczelnego Sądu Administracyjnego. A! Parę dni temu polski internet obiegła informacja, że w siedzibie sądu w Warszawie znaleziono ukryte w kanale wentylacyjnym koparki do krypto, w związku z czym śledztwo wszczęła prokuratura, a o zdarzeniu powiadomiono Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Co ciekawe, wszystko wskazuje na to, że sprzęt postawili pracownicy firmy, która odpowiadała za stan techniczny budynku. Odpowiadała, bo sąd oczywiście już rozwiązał z nią umowę, ale co najlepsze, była spora szansa, że nikt by nie zauważył, że coś jest nie tak, bo odkrycia dokonał przypadkowy pracownik techniczny spoza firmy. Dziwię się natomiast, że nikogo nie zaalarmowały podwyższone rachunki za prąd, bo co prawda nie wiem, ile było rzeczonych koparek, a siedziba Naczelnego Sądu Administracyjnego to spory gmach, ale wydaje mi się, że powinien być to zauważalny wzrost. Nawet nie chodzi mi o kwoty, bo te same w sobie się podwyższyły, ale zużycie. A jak wiemy, temat krypto trochę przystygł i ma to przede wszystkim związek z tym, że rynek spowolnił, ceny spadły i teraz, żeby kopanie było opłacalne, to najlepiej znaleźć jakieś alternatywne źródło energii. Wiecie, panele słoneczne, mała hydroelektrownia albo właśnie podpięcie się do sieci budynku administracyjnego, bo wiadomo, że państwowe to za darmo. Na miejscu organów kontrolnych zrobiłbym taką lotną brygadę informatyczną, która miałaby wgląd w zużycie i bez zapowiedzi by odwiedzała instytucje państwowe. Bo przypominam, że to nie jest pierwszy raz, kiedy coś takiego się zdarzyło.
A skoro jesteśmy przy państwowych pieniążkach, czyli naszych patriotycznie oddanych w formie podatków, rząd zdecydował, że przekaże półtora miliarda dolarów na wsparcie budowy fabryki Intela w Polsce. I można dyskutować, czy to właściwe posunięcie, czy nie, ale przypominam, że Intel ma włożyć w fabrykę cztery przecinek sześć miliarda dolarów i jest to największa dotychczas zagraniczna inwestycja w Polsce. A uwierzcie mi, bardzo potrzebujemy takich inwestycji, szczególnie w segmencie nowych technologii. Polski Zakład Integracji i Testowania Półprzewodników w powstanie w Miękini na Dolnym Śląsku ma odpowiadać za końcowy etap produkcji mikrochipów i docelowo znajdzie w nim zatrudnienie dwa tysiące osób. Uff, aż mi się zrobiło gorąco od tych kwot i tylko jedna rzecz jest w stanie mnie teraz ochłodzić. Przegląd darmowych gier. Kojarzycie te reklamy gier mobilnych, w których najpierw uciekacie przed jakimiś zombiakami, a potem budujecie swój własny obóz i odpieracie kolejne fale potworów? Nie trzeba chyba mówić, że właściwie nigdy nie okazują się one prawdziwe. A jeżeli są w jakikolwiek sposób prawdziwe, to po paru godzinach okazuje się, że nie da się w nich nic zrobić bez wydawania co chwilę pieniędzy. Jeżeli zamiast tego chcielibyście pograć w prawdziwą grę tego typu i to za darmo, to macie szczęście. Od szesnastego do dwudziestego trzeciego listopada do zgarnięcia za darmo na Epiku jest Surviving the Aftermath, czyli gra, w której możecie zarządzać swoją własną kolonią ocaleńców. A co najlepsze, gra wychodzi spod egidy tego samego wydawcy, co popularny Surviving Mars i mimo że stworzyło ją inne studio, to jest formalnie częścią tej samej serii. Jeżeli jednak symulatory to nie wasza para kaloszy, to spokojnie, Epic przygotował dla was coś jeszcze. Airflock to estetyczny, baśniowy, turowy R P G. Patrząc na gameplay, ciężko nie zauważyć mocnej inspiracji rozwiązaniami R P G-owymi z kraju kwitnącej wiśni. Jeżeli zatem lubicie takie klimaty i macie wolne trzydzieści godzin, na które jest obliczone przejście gry, to zachęcam do zgarnięcia z Epica. Za darmo możecie zrobić to dokładnie w tych samych dniach, czyli od szesnastego do dwudziestego trzeciego listopada. Jeżeli natomiast nadal wam mało, to w materiale ukryty jest dzisiaj kod na grę Thief. Mimo że gra wyszła w dwa tysiące czternastym roku, to nadal jest moim zdaniem jedną z najładniejszych i najlepszych skradanek w swoim rodzaju. Dlatego mam nadzieję, że ktokolwiek zdoła ją przepisać do swojego konta na Steamie, będzie miał mnóstwo zabawy. Ja natomiast jak zwykle zapraszam was na streama i tutaj ważna wiadomość, w momencie nagrywania tego wrapa pracuję nad ogarnięciem w końcu multistreamingu, żeby ci, którzy nie lubią Twitcha, mogli ze mną posiedzieć także na YouTube. Nie chcę jednak streamować tutaj, żeby nie mieszać kontentu, ale możecie mnie odwiedzić na kanale, na którym do tej pory archiwizowałem streamy, żeby zobaczyć, czy już udało mi się wszystko jakoś podłączyć. Odnośnik do drugiego kanału od jakiegoś czasu pojawia się na samym końcu. A jeżeli chcecie wbić na Twitcha, to jak zwykle link w przypiętym komentarzu. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa pa!